Leżą, kurwa, tam, wiesz.
Kamila, weź zadzwoń po drugą taksówkę.
Co się patrzy?
Ale ja już dzwoniłam, Mariusz.
Weź.
Czekam, aż państwo w takim razie wyjdą.
Proszę opuścić tą taksówkę. Pan nie jest tu mile widziany. Też se poczeka z boku.
Weź, Kamila, zadzwoń po drugą, bo to kurwa nie ma co gadać z gościem.
Ej, nie pozwolimy mu kurwa odjechać.
Ja problemu nie robię, a gościu problem.
Tam gdzie otwórz na chwilę. Chodź, Maciu, na chwilę. Tomek, nie wysiadaj kurwa, żeby cham nie odjechał.
Na chwilkę jeszcze, okej, tato?
A ja to zawsiadł.
Tato! Tato! Tato!
Jest kurwa bydle jakieś kurwa, nie wiem skąd ty przyjechałeś, gościu, ale jesteś kurwa pierdolony.
Jesteś bydle? Mam się zajebać czy nie?
Ja mu zamiast sama zapierdolę mi się.
Tata!
Żeby on moje dziecko nie odjedziesz stąd kurwą, gwarantuję ci, że nie odjedziesz, dopóki druga taksówka nie
Dobrze, dobrze.
A chcecie już do domku?
podjedzie.
A tak zawsze jedziesz czy nie?
A spróbuj chuju odjechać.
Proszę?
Kamila, uważaj, bo on zaczyna nagrywać.
Tak zawsze jedziesz w porządku czy nie?
Nie, on myślał, że on se kurwa, wiesz, zapierdoli od nas kasy.
No,
Zajebać czy nie je?
Ty, trzymaj łapę od mojego męża z daleko.
ale za co, za co? To na razie pani mąż mnie uderzył, a nie ja panią.
Nie, pani
Jeszcze nikt nie uderzył.
Nie, masz na to jakieś kurwa dowody?
to na...
Nie mam, nie
Jeszcze pana nikt nie uderzył.
Masz dowody na to?
muszę mieć dowodów, no ludzie, no.
Zaraz ci zapierdolę w ten twój kurwa nos krzywy, to zobaczysz.
Dobra, Kamila, weź, uspokój się, chodź.
Tato, a możesz już wysiadać.
Na razie spokój.
Nie, kochanie.
Ty, a ty facet jesteś?
Słucham?
To jest pizda, Tomek.
Jestem z dzieckiem, kurwa, a ty...
Ja państwa rozumiem, że jesteście z dzieckiem, jesteście, tylko
O, a ty co?
Ale to słabo pan rozumie.
po prostu nie chcę, żeby zawołała mnie policja i
Słabo pan rozumie, wie pan?
Pierwszy raz w
zabrała mi prawo jazdy.
Pan problem robi z
życiu spotkałam się, że jakiś
Też
fotelikami.
kurwa lamus przyjechał i chciał tu fotelik.
proszę mnie zrozumieć.
Tyle taksówek zamawiamy i nie robią problemów, a pan pierwszy.
Ej, a gdzie ty masz kurwa fotelik swój w samochodzie?
Wiem, że tam
Gdzie masz?
Nie mam, nie mam, nie mam.
nagrywasz i wszystko tego.
Nic nie nagrywam.
Ale co on może nagrywać, prostak jeden?
Rozmawiam z dyspozytorią.
No i sobie rozmawiaj.
Po prostu.
Dyspozytornia to już wie, jaki twój jest numer, jaki ty jesteś kurwa kutas.
Proszę tak o dzieciach nie mówić, bo one się naoglądają się.
Powiem tak delikatnie mówiąc. Pan już dawno by, 20 minut temu by pan
Już zawiózł tych państwa.
Ja rozumiem pana doskonale.
ich zawiózł, zainkasowałby pan 20
Było po problemie.
Ale w czym kurwa masz problem, powiedz mi, gościu?
zł, czy tam 20... Nie, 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 nie.
W czym masz ten problem?
W tym, proszę pani, że nie wożę dzieci bez
Zainkasowałby pan 25 zł
Madzia,
fotelików.
i już by było po sprawie, prawda?
nie bój się, żabka.
Chodź, Tomasz, chuj tam.
Tomek.
Chodź, Magda.
No ale...
Chodź, Kamila.
Ale on nie odjedzie stąd, nie.
A chuj, niech
Ale
Nie odjedzie, kurwa,
odjeżdża, kurwa.
po co to?
będzie chuj stał.
No po co to? To nikomu nie...
Patrz, tu są moje buraczki i
Frajerami nie ma co gadać, Kamila.
Dobrze.
razem z tobą, kurwa, kutasie stoją.
To jest nikomu
Nie,
Chodź.
niepotrzebne, nikomu.
Tomek, nie, chuj stoi razem z nami.
Nam to jest niepotrzebne, panu to jest niepotrzebne.
Aż przyjedzie druga taksówka, bo ja dzwoniłam po drugą.
Ja rozumiem, ale przyjedzie państwa druga taksówka z fotelikiem
Kamila, zadzwoń po drugą taksówkę.
Moment.
i państwa zabierze, nie ma żadnego problemu.
Proszę, kurwa, zgłosić tobie, że nie możesz stąd jechać. Dzwoń. Kurwa, dzwonisz, chuju.
Ale pani wie, pani dyspozytorka wie, że ja nie mogę stąd odjechać.
Ale co, kurwa, nie możesz?
Ale proszę do mnie nie mówić, co pani zrobiłem takiego, że pani tak do mnie mówi?
Ty, kurwa, ty sobie nie myślisz, że jesteśmy na balecie, bo to nie jest balet.
Proszę pani,
Jak chcesz, to zaraz, kurwa, co innego zatańczymy.
Hej!
ale po co pani sobie robi
Weź go,
Czekaj, dobra.
problem? Proszę wyjść, wziąć dzieci, wsiąść do taksówki z fotelikami i sobie pojechać do domu.
Ale jaki problem? Proszę mi pokazać tą taksówkę, gdzie ona, kurwa, jest.
No zamówiła ponoć pani taksówkę.
Jak... Ponoć, ponoć. A pan co, a co pan w tej kwestii zrobił?
Ja nie wiem, ale Ale ja nie muszę w tej kwestii swojej nic zrobić.
Proszę pana, tak zamawiamy taksówkę, to musimy zgłaszać, że są dzieci.
Tak, o to chodzi właśnie.
Ale Mariusz, ja zgłaszałam!
Dobra, dobra, Kamila, a jak przyniesiemy foteliki, pan pojedzie?
Ale
A ja pierdolę teraz z hamem.
gdyby pani zgłosiła...
Chyba że mnie za friko zawieźć, to z nim pojadę.
Ale to niech pan zgłosi na policję, że pana napadnięto.
Proszę?
Niech pan zgłosi na policję, że pana napadnięto.
No jeżeli mnie napadnięto i system, kamera nagrywająca cały środek zobaczy, że mnie napadnięto, to wtedy będę miał powody, żeby to
Za chwilę. A co pana napadł? Kto pana napadł?
No
zgłosić, no.
Kto pana napadł?
to niech pan to zgłosi.
Ja pierniczę, ale jaja.
Ale po co mam zgłosić? Zgłaszać na policji nieprawdę, proszę pana.
Wie pan co?
Pan co, ale pan problem robi.
No bo
Jest pan kurwa...
Wie pan co, jeszcze pan pierwszy kierowca pan problem robi.
20 minut temu już by było po sprawie.
Ja rozumiem pana, oczywiście, że tak.
50 taksówek zamawialiśmy i nigdy nie było problemu.
Ja rozumiem państwa, tylko jeżeli jest informacja...
Mariusz, nigdy nie było problemu.
Dopłata była za fotelik, że nie było fotelika.
Płaciliśmy za fotelik, bo było tak.
Oczywiście.
Właśnie, ale jeżeli jest informacja, że ma być pojazd z fotelikiem.
Oczywiście.
Nigdy nie było informacji, zawsze to płaciliśmy
A nikt nie pyta o to.
Ale proszę, proszę nie palić w aucie, dobrze?
kierowcy i kierowcy. A ja nie palę u pana w samochodzie.
No to ale nie proszę w takim razie wyjść.
Ale nikt nie pyta o to, czy są dzieci.
Proszę opuścić auto nasze.
Nigdy nikt nie pyta o to, o dzieci.
Proszę nie palić, naprawdę.
Proszę opuścić moje auto.
Proszę.
Ma pan numer alarmowy?
Pan co?
Proszę zadzwonić sobie.
Wie pan co, ale nikt nie pyta o to, czy są dzieci.
Dobra, ten. Kamila, nie pal.
Jak zamawia się taksówkę?
Proszę.
Ale ja nie chcę, żeby kurwa ham
Pyta ktoś?
Ale proszę nie palić w
odjechał.
No dobra, to nie pal pan, nie pal.
pojeździe. Naprawdę proszę nie palić.
Słuchaj, nie odjedziesz stąd, bo za chwilę ci kurwa wejdę inaczej.
Dobrze, możecie.
Proszę pana, ale nigdy nikt nie pyta o to, czy są dzieci.
Nie pal.
Pan sam wie o tym.
Wiem, ale ja nie wiem o tym, czy są dzieci.
Ale dyspozytorka nie pyta o to, czy są dzieci.
Ale to ja nie przyjmuję zlecenia, proszę mnie zrozumieć.
Ale dyspozytorka też nie pyta.
Pyta się, czy są dzieci, czy chce się
Nie pyta się.
Nie zapytała się mnie.
kombi.
Nie pyta się nigdy
No to
Powiedziała, że jest w ciężkim szoku, że taki chuj przyjechała jak pan.
dyspozytorka.
w takim razie trzeba odpowiedzieć z dyspozytorką. Pyta się, czy trzeba auto kombi, czy jest zwierzę, czy jest przewóz, odprowadzenie auta.
Ale proszę pana. Ale to wie pan co? A może kurwa wsiki ktoś ma, a może ktoś ma kurwa
Ale naprawdę ja...
Wie pan co? A ja mam wszy.
pampersa nosi. Wie pan co, takie głupoty pan mi teraz
No to...
Czy może pan mnie zawieźć dalej?
gada. Wie pan co, takie
Wie pani co?
Wszami?
to pan głupoty gada teraz.
Dobra.
Nie.
Nigdy się nie pyta nigdy dyspozytorka, czy są dzieci. Nawet jak się taksówka wzywa, to się nikt nie pyta, czy są dzieci. Taksówka jest od tego i przewóz osób od tego, żeby przewieźć dzieci.
Widocznie wie pan co, ja nie wiem.
Pan jest zwolniony od tego chyba.
Ja wykonuję polecenia dyspozytorki. Jeżeli mam informację, możecie państwo iść po foteliki.
Dobra, jak przyniesiemy foteliki, pan zawiezie?
A ja pierdolę.
Kamila, masz fotelik czy nie? Zaczekaj. Masz fotelik w samochodzie?
Mariusz, ja nie będę teraz swojego fotelika odpinała.
Masz fotelik czy nie?
Nie, bo czekam na drugą taksówkę.
A zamówiłaś już?
Tak.
Po co to?
I za chwilę dzwonię.
Pytam się, czy masz fotelik, Kamila.
Dzwonię jeszcze raz po moją taxi.
Jak masz fotelik, to przynieś swój i my ci zrobimy drugi. I pan zawiezie was.
Ty.
Nie rób problemu, kurwa mać.
Ej, ale pan robi 30 minut problem, Mariusz.
Może państwo leci dym do tego.
Ja wiem, ale to dobra, to można ten problem jakoś
Jakby pan ich zawiózł, to 20 minut temu już by problem byłby rozwiązany.
Poczekaj, poczekaj, Mariusz, poczekaj.
Oczywiście, że tak. Gdyby były foteliki, mówiłem państwu, że nie jadę, bo są 3 patrole policji miałem też.
Ale proszę pana, dyspozytorka nie pyta, czy są dzieci, czy jest ile osób.
Ale to nie jest moja wina, że się zapyta dyspozytorka. Proszę mnie zrozumieć. Ja wykonuję swoją robotę, przyjeżdżam, robię, jadę dalej.
Nie, Tomeczku, nie denerwuj.
Jesteś problemowy.
Dobra, Tomasz, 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 uspokój się.
Trafię cię jutro, kurwa, zestaw się.
Tomasz, uspokój się.
Nie denerwuj.
Zamówiła taksówkę, czy co robiła?
Pewnie, kurwa, nagrać to.
Zamówiłam drugi raz tej samej korporacji. Pani powiedziała, że jest oburzona zachowaniem kierowcy.
Proszę wziąć papierosa.
No to dobra, to chuj, puszczamy pana i niech jedzie w pizdu.
Nie, nie puszczamy pana.
Jeżeli ma pan problem, to niech jedzie, wiesz.
Pan nie odjeżdża, póki nie przyjedzie taksówka.
Proszę mi nie, no właśnie.
Tak i powiedziała pani.
Mama, no!
Kurwa, patole. Jebani.